Samorządowy Ośrodek Kultury w Nowej Dębie zaprasza do zwiedzania wystawy Z największą brutalnością, która ukazuje zbrodnie armii niemieckiej popełnione na ziemiach polskich w okresie pierwszych dwóch miesięcy drugiej wojny światowej. Będzie ona dostępna dla zwiedzających do końca września. W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Tarnobrzegu do jedenastego października będzie prezentowana wystawa Profesor Stanisław Pawłowski, odkrywca tarnobrzeskiej siarki. Można ją zwiedzać od poniedziałku do piątku w godzinach od dziesiątej do siedemnastej. Zainteresowani mogą już zwiedzać Muzeum Przemysłu Siarkowego, oddział Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega powstający w dawnym spichlerzu przy ulicy Pawłowskiego czternaście. Godziny otwarcia od wtorku do piątku od ósmej do piętnastej, w soboty od dwunastej do szesnastej.
W środę osiemnastego września o godzinie trzynastej zainauguruje oficjalnie swoją działalność Muzeum Polskiego Przemysłu Siarkowego, oddział Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega, zlokalizowany przy ulicy Stanisława Pawłowskiego czternaście. Udostępnione zostaną ekspozycje Polski Przemysł Siarkowy oraz Przed siarką. Otwarciu oddziału towarzyszyć będzie promocja wydawnictwa Muzeum Polskiego Przemysłu Siarkowego. Po wakacyjnej przerwie muzeum wznawia spotkania w ramach czwartkowych wieczorów zamkowych. Najbliższy z nich odbędzie się w czwartek dziewiętnastego września, tradycyjnie o godzinie siedemnastej trzydzieści. Wykład Sława i zhańbienie o wybitnym konserwatorze odnowicielu Wawelu profesorze Adolfie Szyszko-Bohuszu wygłosi doktor Adam Wójcik. Tarnobrzeskie Stowarzyszenie Motocyklowe Moto Tarnobrzeg i Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu zapraszają na piknik dla posiadaczy motocykli, skuterów i motorowerów Jednoślad, jedno życie, sprawdź się. Piknik odbędzie się w najbliższą niedzielę piętnastego września w godzinach od dwunastej do piętnastej na terenie Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu. Punkt Pośrednictwa Pracy i Ośrodek Szkolenia Zawodowego zapraszają w piątek dwudziestego września w godzinach od dziesiątej do trzynastej na targi edukacji i pracy. Zostaną one zorganizowane w Zespole Szkół numer dwa w Nowej Dębie przy ulicy Kościuszki sto jeden.
W kinie Metalowiec w Nowej Dębie do osiemnastego września będą wyświetlane filmy Sztanga i Cash oraz Jobs, a od dwudziestego piątego września Rycerz Blaszka Pogromca Smoków, Sierpniowe Niebo sześćdziesiąt trzy dni chwały oraz Riddick.
Stowarzyszenie Interakcja zaprasza wszystkich tarnobrzeżan na wyjątkowy spektakl musical New Life Bar. Jedyny pokaz przedstawienia odbędzie się w Środowiskowym Domu Kultury T S M na ulicy Wyspiańskiego trzy w czwartek dziewiętnastego września o godzinie dziewiętnastej. Wstęp wolny.
Starostwo Powiatowe w Tarnobrzegu zaprasza do udziału w konkursie fotograficznym Osobliwości przyrody i działalności człowieka, krajobrazy, zabytki, budownictwo z terenu powiatu tarnobrzeskiego. Karty zgłoszenia i płyty ze zdjęciami należy nadsyłać lub składać osobiście do dnia piętnastego października.